Oh my god! Oh! Oh my fucking god!
Ze którym łóżkiem był stalker i zostawił tam rzeczy i ta jedna rzecz to jest kartka. O, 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 o cholera, muszę sprawdzić, kto to. Pora na research. I, i po chwili yy, za pomocą nowych technologii znaleźliśmy imię z tego stalkera. I za pomocą przeglądarki YouTube yy, zaczęliśmy szukać jego imienia w przeglądarce YouTube. I teraz mam problemy z pisaniem YouTube imienia, ale zaraz się przekonamy. Sytuacja robiła się niebezpieczna, bo znaleźliśmy, że był talk show. I kto prowadzi talk show? Jakiś Michał, ale to nie o tym. I, i co się okazało? Że to jest ta sama osoba. Że Smutny jeden i Stalker to jest ta sama osoba, bo patrzcie. Po krótkiej chwili namysłów doszliśmy do wniosku, że trzeba zostawić po sobie jakiś komentarz. Bez większych obraźliwych słów. Napisałam tak. Halo smutny, nie, nie stalkuj mnie. Pizdo. Okazało się, że Stalker nie umie zacierać po sobie śladów. W opisie filmu możemy znaleźć link do jego kanału. Zobaczmy, co się tam znajduje. Po bardzo długiej chwili przeszukiwania kanałów szukałam w wszystkich zakładkach. Home, Video, Live. Jak widać, Stalker jest nie, niepełnosprawny. W live'ach też nic nie udało mi się znaleźć. Ale co znalazłem w playlistach, okazało się być szokujące. Tak, dobrze widzicie. To playlista z napisem filmiki. A co się znajduje w środku? Moje filmiki. Stalker obserwuje każdy ruch mojego kanału. Teraz pewnie ogląda ten filmik z expose. Mam tylko jedną prośbę. Zostaw mnie i moją rodzinę w spokoju.